Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was prawdopodobnie na ostatni film, jaki zobaczycie na moim kanale w tym miesiącu, ponieważ za chwilę jadę na urlop, także z filmami wracam w sierpniu i będzie już regularnie, mam taką nadzieję, ponieważ no lipiec jest dosyć szalony, nie dość, że urlop, to jeszcze miałam teraz gości, zero czasu na nic, koszula dupy nie dogania, sami rozumiecie, więc nie udało mi się jeszcze zmontować filmu o Battle Royale, jak również maratonu trylogii Wojen Makowych, więc mam nadzieję, że uda mi się to jeszcze zrobić przed wyjazdem. Jak nie, no to te filmy zobaczycie dopiero w sierpniu. Bardzo Was za to przepraszam, ale lipiec naprawdę jest bardzo, ale to bardzo szalony. Więc tak, dzisiaj nie będzie ani o Battle Royale, ani o Wojnach Makowych, bo te materiały czekają na zmontowanie. Więc dzisiaj opowiem o książce, którą ostatnio przeczytałam i która tak bardzo mi się spodobała, że postanowiłam objąć ją patronatem medialnym. Tą książką jest Pełnik Anny Lewickiej, czyli powieść, która w moim odczuciu może spodobać się wielbicielom powieści obyczajowych z elementami grozy oraz nutką romansu, bo właśnie tak mniej więcej odbieram tę historię. Historię warszawskiej prawniczki Emilii, która po śmierci swojej ciotki powraca do rodzinnej miejscowości, żeby objąć w spadku odziedziczony po ciotce dworek, który chce odnowić, ponieważ chce go przekształcić w hotel, co nie do końca podoba się mieszkańcom tego miasteczka, którzy tak na dobrą sprawę są trochę tak wrogo nastawieni wobec Emilii. Dlaczego? Tego Wam nie zdradzę, to jest po prostu jedna z tajemnic, którą sami musicie rozwikłać, czytając tą niesamowicie klimatyczną opowieść, której akcja rozgrywa się w takiej malowniczej scenerii Kotliny Kłodzkiej, co jest chyba takim największym atutem tej powieści, ponieważ właśnie z tym regionem związana jest pewna legenda, którą autorka wykorzystała na potrzeby tej książki, powiedzmy wplotła ją w fabułę, albo może inaczej, powiedzmy fabułę jakoś tak wokół tej legendy nam tutaj zorganizowała, dzięki czemu ta książka, ona jest trochę taka inna od w sumie nie wiem czego. W sumie takiej książki jeszcze nie czytałam pod tymi względami, więc to jest naprawdę bardzo fajne. Więc biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj legendy, dochodzi tutaj do różnych dziwnych incydentów, powiedzmy, że na jaw wychodzą też różne sekrety związane z Emilią oraz jej rodziną. Jakby tego było mało, w życiu naszej bohaterki pojawia się dwóch mężczyzn, z czego jeden jest taki dosyć mroczny i ten mroczny przywodzi mi troszeczkę na myśl bohaterów charakterystycznych dla powieści z gatunku paranormal romance, co wydaje mi się dosyć dobrym tropem, biorąc pod uwagę to, że poprzednia seria tej autorki, to znaczy poprzednia seria, poprzednie książki, ponieważ Pełnik nie jest serią, chyba chodzi o trylogię Mocy i Szału albo trylogię Szału i Mocy, jakoś tak, Anny Lewickiej, to właśnie z tego, co słyszałam, to są to książki właśnie podpadające pod gatunek paranormal romance, więc wydaje mi się, że ten trop trochę taki vibe paranormal romansu nie jest tutaj zły, ale to jest takie lekkie wręcz muśnięcie, żeby nie było, żebyście nie nastawiali się na paranormal romance, bo to nie jest paranormal romance, jest to powieść grozy, ale to też nie jest taka powieść grozy, jakiej na przykład moglibyście spodziewać się, to znaczy jakiej prawdopodobnie oczekują fani na przykład książek Vespera, fani książek Kinga, fani książek, no nie wiem, Jacka Ketchuma, chodzi mi o serię poza sezonem, może właśnie niektórzy lubią taką grozę, grozę, która przeraża, chociaż jeśli mam być szczera, Jeżeli chodzi na przykład o książki Vespera, jedyną książką, która mnie przeraziła i przeraża do tej pory, jest Egzorcysta Williama Petera Blatty, ale to chyba dlatego, że wydaje mi się, że dalej działa ta ekranizacja, którą widziałam za dzieciaka i gdy czytałam tę książkę, przywołałam te wszystkie obrazy i jakoś tak, no sami wiecie, jak reaguję na Regan, zresztą nagrałam kiedyś filmik o egzorcyście, nie wierzę w to, możecie go zobaczyć na moim kanale, więc jeśli mam być szczera, powiem Wam, że <laughs> mało co mnie przeraża, naprawdę, to samo z Kingiem, który określany jest mianem mistrza grozy, mistrza horroru, a gdy pomyślę sobie o jego ostatnich książkach, które czytałam, jakoś tak żadnej grozy w nich nie czułam, więc może też nie jestem specem od tego, żeby mówić, co przeraża, a co nie. Może ta książka Was przerazi, chociaż z drugiej strony wydaje mi się, że nie, ponieważ ta groza w tej książce, ona polega na czymś zupełnie innym i tutaj zgadzam się z Adrianną, która prowadzi na Instagramie profil The Canary Reads. Link do Adrianny znajdziecie w opisie poniżej. Adrianna właśnie wczoraj rozmawiałyśmy o tej książce i zgadzam się z nią. W ogóle chciałabym tylko nadmienić, że z tego co widziałam, Adrianna właśnie oceniła tę książkę na dziewięć na dziesięć gwiazdek na Lubimy Czytać, więc no właśnie nam obu ta książka bardzo się podoba. I z tego, o czym właśnie rozmawiałam z Adrianną, chciałam Wam tylko powiedzieć, że ta groza tej książki, ona polega na czymś innym. Ona polega przede wszystkim na niepokoju, jaki odczuwa główna bohaterka na skutek tych wszystkich wydarzeń, które gdzieś tam wokół niej zaczynają się tutaj rozgrywać, co mam wrażenie zostało bardzo dobrze oddane, bo rzeczywiście niepokój Emilii gdzieś tam chwilami udzielał się również mnie, więc można powiedzieć, że to jest tego typu groza, żebyście po prostu sięgając po tę książkę, bo wiem, że gdy widzi się na okładce napis powieść grozy, to można spodziewać się czegoś, co przeraża, czegoś, przez co będziemy mieli nieprzespane noce. To, to nie jest coś tego typu, także nie spodziewajcie się nieprzespanych nocy. To, czego możecie oczekiwać od tej książki, to na pewno czegoś takiego bardzo klimatycznego, czegoś wciągającego i na pewien sposób zaskakującego, bo choć domyślamy się, jak będzie mniej więcej przebiegać finał tej historii, to mimo wszystko sam finał, taki, chodzi mi o to, co dzieje się na ostatnich, już Wam mówię, e, pomijając epilog, no powiedzmy na tych ostatnich raz, dwa, trzy, czterech, trzech, czterech stronach, to jest coś, co rzeczywiście mnie zaskoczyło, bo choć z jednej strony spodziewałam się, że pod koniec będzie to i tamto, bo mamy tutaj też tajne stowarzyszenie i w ogóle, więc wiadomo, że musiał być jakiś taki punkt kulminacyjny, to mimo wszystko gdzieś tutaj autorce udało się mnie zaskoczyć i to dwa razy, powiem szczerze. Raz, jeżeli właśnie chodzi o zakończenie tej książki, a dwa, jeżeli chodzi o posłowie, ponieważ gdy kończy się książka, kończy się epilog, zaczyna się posłowie, w którym autorka objaśnia tak troszeczkę tę legendę, z której tak trochę czerpała inspirację, jak również pisze o tym zakończeniu, które jak się okazuje można interpretować na dwa różne sposoby, co dało mi do myślenia, bo tak skończyłam sobie czytać pełnik i myślałam sobie, okej, wiem wszystko, przeczytałam posłowie i pomyślałam sobie, Dobra, no to porozkminiajmy, do czego tam naprawdę doszło, która z tych opcji tutaj wydaje się bardziej prawdopodobna, więc to jest coś bardzo fajnego, ponieważ dzięki temu ta książka nas nie opuszcza zaraz po przewróceniu ostatniej strony, więc choć Pełnik nie jest czymś wybitnym, od razu mówię, to nie jest powieść mojego życia, to nie jest powieść wybitna, to jednak tak dobrze się przy niej bawiłam, takiej rozrywki mi dostarczyła, że właśnie dlatego postanowiłam objąć ją patronatem medialnym, co jest dosyć nietypowe, jeżeli chodzi o polskie, e, to znaczy o polskie książki, książki polskich autorów, ponieważ ja i polska literatura to tak troszeczkę nie po drodze, a to jednak tak bardzo mi siadło, że nawet tutaj na skrzydełku możecie przeczytać moją rekomendację, ponieważ bardzo mi się to spodobało, więc jeżeli chodzi o Annę Lewicką, czuję się zaintrygowana jej twórczością, a to oznacza, że prawdopodobnie sięgnę też po tę trylogię Szału, Mocy, Mocy, Szału, czy jak to szło. Jeżeli ktoś z Was to czytał, dajcie znać, jak Wam te książki się podobały, bo podoba mi się pióro autorki, ona w ogóle tak bardzo fajnie, tak lekko pisze i no wciągająco, naprawdę wciągająco wciągnęłam się w pełnik, więc mam nadzieję, że i Wy wciągniecie się w tę powieść, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o dziś. <laughs> Także pełnik polecam Wam bardzo gorąco. No i, no i cały czas mam nadzieję, że uda mi się zmontować te filmy jeszcze przed wyjazdem. Trzymajcie kciuki, jak nie, widzimy się dopiero w sierpniu, więc w ogóle życzę Wam miłych wakacji. Jeżeli ktoś teraz jest na jakimś urlopie, gdzieś wyjechał, ja osobiście jadę nad morze, wiecie, córa Posejdona, nie mogę się doczekać, bo we Wrocławiu siedzę od dwóch i pół roku mniej więcej, w ogóle nigdzie się stąd nie ruszałam, więc potrzebuję naładować baterię i kiedy naładuję baterię, wracam do Was z nowymi filmami. Także bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego filmu. Pełnik polecam raz jeszcze, no i do zobaczenia prawdopodobnie w sierpniu. Trzymajcie się, pa! Albo wróćcie jeszcze na chwilę, ponieważ chciałam tylko dorzucić, że na Instagramie, bo zapomniałam o tym wspomnieć, trwa właśnie rozdanie, w którym do zdobycia dwa egzemplarze Pełnika Anny Lewickiej od wydawnictwa Jaguar, więc zachęcam Was do wzięcia udziału w tym rozdaniu. Dla okładki dodam, że ta czaszka, ona jest taka trochę tutaj wypukła, co bardzo mi się podoba, jak również dla treści, która bardzo mi się podobała, więc to już tyle. Zbieram się ogarniać, montować filmy. Mam nadzieję, że uda mi się przed wyjazdem. Pa!
Cause I don't wanna wait no.